Sunset Shimmer! Potrzebujemy cię!
Nie uda ci się złamać mnie. Nie wydrzesz tego, co w swym sercu mam. Być z przyjaciółmi stale chcę, a popularność niepotrzebna nam.
Musicie dzielnie znieść muzyki naszej treść, co z siłą bomby może wszystko wokół zmieść. Przyjaźni naszej blask osłabił mocno was, powtórzmy jeszcze raz. Niech muzyka w sercach gra, bo wielką siłę w sobie ma. Razem gramy i nie damy przybyć nocy za dnia. Niesie się jak w ciszy dzwon ta piosenka z wszystkich stron. O przyjaźni wszystkim głosi jej ton, jej ton. Niech muzyka w sercach gra, bo wielką siłę w sobie ma. Razem gramy i nie damy przybyć nocy za dnia. Niesie się jak w ciszy dzwon ta piosenka z wszystkich stron. O przyjaźni wszystkim głosi jej ton, jej ton, jej ton.